Zespół Szkół numer jeden imienia Rafała Kalinowskiego swoją przygodę z nauczaniem rozpoczynał przy ulicy Basztowej dziewięć w Krakowie. Pod tym adresem po drugiej wojnie światowej działało prywatne koedukacyjne Gimnazjum Handlowe Szkoły Kupieckiej, przekształcone w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Technikum Ekonomiczno-Kolejowe Ministerstwa Kolei. To tutaj przez ponad pięćdziesiąt lat mieściło się krakowskie Technikum Kolejowe. Dzisiaj to szkoła nowoczesna, przygotowująca uczniów o tak rzadkich i specyficznych umiejętnościach, jakie są wymagane tylko podczas pracy między innymi na kolei. Technik transportu kolejowego i logistyk to zawody z przyszłością.
Technik transportu kolejowego w szkole o kolejowych tradycjach to naturalna kolej rzeczy. Branża ta ciągle się rozwija i staje się bardziej nowoczesna. Dominujący teraz obecnie na rynku transport drogowy nie sprosta narastającym potokom przepływu ładunków, jak również zwiększonej mobilności Polaków. Praca w kolei wymaga dużej odporności na stres, odpowiednich warunków fizycznych, jak i psychicznych. No a wszystkim tym wymaganiom sprostają absolwenci naszej szkoły.
Kolej staje się coraz bardziej nowoczesna z każdym rokiem. Ta nowoczesność oczywiście wpływa na obsługę urządzeń komputerowych, które w dużej mierze już teraz są w zasięgu podstawowego pracownika na kolei, a tym bardziej w związku z tym, że powstają lokalne centra sterowania, gdzie jest jakby kumulacja wielu stacji i ta obsługa i zdolności manualne, a także zarządzanie menedżerskie musi być opanowane do perfekcji.
Potężne kłęby pary, imponujące pióropusze dymu unoszące się nad parowozami. Ten malowniczy świat szybko odchodzi w zapomnienie. Teraz torami zawładnęły szybkie i superszybkie, naszpikowane elektroniką elektrowozy. Inne są również systemy sterowania ruchem pociągów. Zmieniła się logistyka. Jak ten tajemniczy świat teraz wygląda, tego dowiemy się w krakowskiej kolejówce.
Zawód zmienił się naprawdę globalnie, oczywiście w sensie zainwestowanych pieniędzy. Przede wszystkim widać to jest na, w urządzeniach, które są w urządzeniach i taborze kolejowym, który yy, wykorzystywany jest na kolei. Przedtem to były urządzenia typowo mechaniczne, potem typowo przekaźnikowe, czyli już takie unowocześnione urządzenia mechaniczne. No i teraz przechodzimy w ten, na tą chwilę ostatni etap, czyli etap komputeryzacji i obsługi nastawni, posterunków, w których to pracownicy kolejowi pracują, wykonują swoje obowiązki związane ze sterowaniem ruchem kolejowym. Spółka Polskie Linie Kolejowe jest dużą firmą, która w ramach swojej modernizacji infrastruktury potrzebuje takiego narybku młodego w zakresie budowy dróg, w zakresie sterowania urządzeniami ruchu kolejowego i w zakresie obsługi tych urządzeń jako technik ruchu kolejowego. Takie zatrudnienie na pewno znajdzie. Stosowne porozumienia są między szkołami, nie tylko tą podpisane na szczeblu centralnym.
Chciałbym zostać technikiem transportu kolejowego, ponieważ chciałbym wiązać moją przyszłość z koleją oraz kontynuować e, tradycję rodzinną na kolei.
W moim przypadku od dziecka marzę, żeby pracować na kolei, także myślę, że technik transportu kolejowego to jest odpowiedni kierunek dla mnie. Nauczyliśmy się zagadnień z zakresu i eksploatacji pojazdów kolejowych z napędem oraz ich nazewnictwa oraz nauczyliśmy się obsługi urządzeń sterowania ruchem kolejowym i łączności.
E, Oraz prowadzić ruch na szlaku e, i technologię i organizację pracy stacji.
Oraz przez całą naukę zawodu kształcimy nasze umiejętności twarde potrzebne w zawodzie.
Logistycy. Gdyby nie oni, świat zatrzymałby się w miejscu. Dbają nie tylko o prawidłową gospodarkę odpadami, ale także organizują dostawy materiałów budowlanych, żywności, lekarstw. W zespole szkół numer jeden można poznać również tajemnice tego zawodu.
Cechy dobrego logistyka to przede wszystkim komunikatywność, jak również asertywność, odporność na stres, praca pod presją czasu, elastyczność w myśleniu, ale również bardzo ważna jest dyscyplina. Popyt na pracowników logistyki wciąż utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie, a nawet wzrasta. Nasza szkoła już kilka lat temu podjęła się wyzwania, aby kształcić nowych techników logistyków.
Chcę zostać technikiem logistykiem, ponieważ ta branża cały czas prężnie się rozwija i z takim tytułem bez problemu znajdę miejsce zatrudnienia. Umiejętności, jakie zdobyłem na moim kierunku, to zarządzanie czasem, bycie team liderem oraz samorozwój w interesujących mnie zagadnieniach. Moja firma marzenie to Amazon, ponieważ stawia na rozwój i jest prekursorem wielu modeli logistycznych.
Technik transportu kolejowego i logistyk to profesje wymagające specyficznych cech charakteru i niezwykłych umiejętności. Chcesz pracować w elitarnym zawodzie? To może być pasjonujący początek życiowej przygody. Festiwal Zawodów jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.